Nazywam się Krystian Koliński, jestem członkiem Akademickiego Koła Naukowego Gospodarki Przestrzennej. Swoją przygodę z A K N G P zacząłem na drugim roku studiów, czyli pięć lat temu. Zaczęło się to w dość spontaniczny sposób. Zobaczyłem na Facebooku koła, że jest rekrutacja i nazajutrz poszedłem właśnie na, na tą rekrutację, gdzie zostałem przyjęty do koła. Wtedy prezesem był Maciek Główczyński. Na tym spotkaniu dowiedziałem się o projektach organizowanych przez koło. Była to wtedy Poznańska Akademia Przestrzeni i Poznańska Mapa Barier. I oba te projekty bardzo mi się spodobały, dlatego że y, odpowiadały moim zainteresowaniom i w obu od początku swojej działalności w kole uczestniczyłem. W późniejszych y, miesiącach swojej pracy w kole uczestniczyłem w różnego rodzaju konferencjach organizowanych na wydziale jako wolontariusz. Następnie zostałem zaangażowany w organizację studenckiej konferencji Ogólnopolskiej Dni Planisty, gdzie przejąłem, że tak powiem, stery po Malwinie, która też zawsze służyła radą i pomagała nam w organizacji konferencji. Tą konferencję w komitecie organizowałem dwukrotnie. Organizacja tych konferencji dała mi wiele doświadczenia, sprawiła, że poznaliśmy nowych ludzi, nowe osoby, z którymi wymienialiśmy się doświadczeniami, a także nauczyła współpracy oraz koordynacji projektów i zarządzania zespołem. Dzięki aktywności w Akademickim Kole Naukowym Gospodarki Przestrzennej miałem okazję rozwijać się także naukowo, na co dowodem są moje artykuły oraz rozdziały w monografii, zarówno autorskie, jak i współautorskie. Tutaj na przykład mogę wymienić, że pokłosiem udziału w projektach, w projekcie Poznańska Mapa Barier były artykuły, których właśnie jestem współautorem. Jako członek Akademickiego Koła Naukowego Gospodarki Przestrzennej brałem udział także w mniejszych projektach. Jednym z nich była na przykład koncepcja zagospodarowania terenu we wsi Potarzyca. W tej wsi mieliśmy za zadanie stworzyć takie miejsce integracji mieszkańców, które, w którym mieszkańcy Potarzycy mogliby się spotkać, mogli spędzić czas, mogłyby być tam organizowane również różnego rodzaju wydarzenia integrujące tą społeczność. Obecnie zbliżamy się do kolejnej już rekrutacji do Akademickiego Koła Naukowego Gospodarki Przestrzennej. Wszystkie osoby, które są zainteresowane działalnością, zainteresowane robieniem czegoś więcej niż studiowanie, serdecznie zapraszam do dołączenia do naszej społeczności. Na pewno gwarantujemy Wam super atmosferę, gwarantujemy to, że będziecie się rozwijać i na pewno znajdziecie w kole wielu przyjaciół oraz osoby, które pomogą Wam realizować wasze, wasze działania i, i zamierzenia. Koło na pewno pozwoli Wam się bardzo rozwinąć, a co za tym idzie, zdobyć doświadczenie i, i nowe umiejętności, które na pewno będą przydatne nie tylko na studiach, ale później w życiu prywatnym i zawodowym.